Scenka rodzajowa, wschód słońca nad rzeką Gambia. dwudziesty bodajże siódmy już jest luty dzisiaj. I płyniemy z Piotrasem do Gambii. Właśnie ukradziono mi telefon z kieszeni w kolejce po bilety do promu. Ciekawostka, są Polacy na promie. Dwa samochody z okularami. Trzeba z nimi pogadać. Krótka nagrywka z Gambii już. Proszę Państwa, po ciężkich przejściach jesteśmy tutaj. Godzinne przeszukanie przez policję. Próba wyłudzenia łapówek, <laughs> aczkolwiek za, za nic, więc nie daliśmy. No jesteśmy. Serce Gambii, Banjul, wy, wyludniała stolica. Największy budynek właśnie mamy koło nas. Łuk triumfalny. Piotras, powiedz, co o nim sądzisz.
Łuk jak łuk. Nie wiadomo, o co chodzi.
I gratulują prezydentowi. Proszę powiedzieć, czego gratulują.
Wysyłajcie es em esy na numer siedem dwa trzy dwa osiem. Czego gratulujemy prezydentowi.
Idą dzieci wesoło, wyszły ze szkoły. Nie mają papierosów ani flaszek. Tu nie wolno, tu nic nie wolno.
Tu nic nie wolno.
siedemdziesiąt pięć procent mieszkańców kraju to policja albo wojsko. Dobra, koniec tej nagrywki, idziemy do restauracji. Możemy coś mówić i głupio komentować. Mijamy żołnierzy. Pewnie nie jednego. Żołnierkę mijamy.
Wszyscy są żołnierzami.
Wszyscy są żołnierzami.
Po prostu nie dla wszystkich starczyło munduru.
We're soldiers! I tutaj jest centrum handlowe Banjul. Kupisz tu wszystko,
Panie skórę.
tylko nie skórę. Turków też mało, ale jeden na pewno. <gasps> Widzę czerwone ryby.
Że to jest karp róż?
To jest sumrusz. Ale one są wędzone. One są wędzone ryby. Ty za...
Weźmiemy sobie wędzoną rybkę na kolację.
No w sumie nie. Tu jest ten Albert Market.
Tak, to wbijamy tam czy...
Idziemy, no.
But today, calm, calm river.
Guys, calm. And this is good money. That's why that one is not working.
Białe dziecko na plecy. I znoszki.
Dobra.
Because many people come from Senegal, Guinea-Bissau.
Yeah.
Witam z Gambii. I tu jest nasz ptak, co go karmimy orzechem. No, bierz go, bierz go. Give him a chicken. <gasps> Szwagier, give him a chicken.
Szwagier.
Gary, move out. Ale jest. One fitter. No tu masz, łosiu.
Co nie widzi?
Bardzo przyjazny ptak, jak widać. Gdyby chciał wykorzystać swój...
Ma dziób do wydłubywania flaków.
Tak. Ale sen.
Po sępach przychodzi.
Z kamerą wśród zwierząt, Gambia. drugiego marca dwa tysiące trzynastego. Piotras karmi małpy. A raczej jedną małpę, bo ona innych nie dopuszcza. Jak widać, małpa <laughs> bardzo głodna i natarczywa.
Jest bardzo głodna.
Tutaj inna wskoczyła. Siema, małpa.
Tej innej też damy. <laughs> Nie da rady. Kontroluję cały ten biznes.
No.
Trzymaj, mała.
<laughs>
Nie ma. No dobra, spróbuj wziąć jedno.
Oj.
Nie da rady. <laughs> Już pół worka tu pierdzieliłem. Myślisz, że łapią w locie? Bigos?
Oj.
Myślisz, żeby złapała, jakbym rzucił?
Nie. Nie wiem, spróbuj. Jak nie, to znajdzie.
W łeb to
<laughs> Nie wiem, o co chodzi.
nie łapią w locie.
Siema.
Ale zobacz, dobrze łapie. Weź to patrz.
Co pokaż? No.
Okej, spróbujemy nauczyć się łapać.
Ej.
Hej, monkey. Wow!
A, brawo.
Nice one.
Bravo. Nice catch.
Nice catch.
This is nice crocodiles, you know.
Is he alive?
Yes, it's, it's just life, yes. The crocodile is alive.
That one is for sure alive.
This is our, our, our brothers. Yeah, they are, they are our good brothers. It's these people used to work with these crocodiles here.
Ja jedno chciałem powiedzieć, nagrywa się.
Tak.
Forfeiter to się chowa.
A ɓattaki han o waɗatama ƴeftatama.
Gary.
Give him a chicken.
Give me chicken, szwagier.
<laughs>
No. Patrz, szwagier, ale bestia.
Gary move out.
Yeah, it's nice.
He don't do me, he don't tea, he don't shock me, he don't tea, he don't shock me, he don't tea, he don't pin me,
Yeah, you are a good dancer.
he don't pay me, oh gaga, me to me gaga, gaga,
Hey! <laughs>
He dey pay me oh gaga oh.
Gagao.
I wait to America.
Gagao.
No,
Oh,
Hello. Peter, how are you?
Pengo, Pengo.
Sona, how are you? Bigos, how are you?
Mama, step on five feet.
Aida.
Aida, how are you?
Yeah, I'm fine, darling. You okay?
Yes, okay.
Pay me oh gaga.
Szukamy hipopotamów.
Stand by.
Oh, is there?
Yeah,
Do it, do it.
You see, you take it. Yeah.
I have it.
They used to come out.
Oh, is there, is there? Look at them.
Oh, you see it now, yeah?
Yeah.
<laughs> I love it.
I, if you don't see it,
It's not easy to see.
Oh, even I was tired.
Yeah, it's here. I Two.
Okay.
Two of them. If, if
Yeah.
Oh, they are coming out.
Yeah.
Look, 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 look.
<laughs> They will come to us and crush our boat.
Just take a picture.
They are lucky people.
What do you
Good. Look, look.
Yeah, yeah, yeah. I see.
Do you take it now?
Yeah, I'm making a video.
Osioł, osioł nam spierdolił.
Nagrywka, Piotras. Tylko pod słońce.
Zrobiłem krótką, ale jest mało czasu już.
A, pięć minut.
Jedziemy za osiołkiem.
Tak.
Prądu w wiosce nie ma, więc to nasze ostatnie nagranie.
Dokładnie. Jest ryż.
Blair Witch.
Jest osiołek. Blair Witch nie będzie.
Mam nadzieję, że szamani nas nie załatwią w tym lesie. I nie jest to nasza ostatnia nagrywka.
Nie, nie, nie.
Hey, Mama Aride. Mama Aride.
They were calling me, always telling me, come back, come back.
<clears throat>
Sona, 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 sona. Ih, di mana biar?
Boy, di nenge. Hey, what happened? What happened?
Stop. Stop the dog. Oh. Ostatnio dawno nie było nagrywek, Dzień Kobiet, ósmego marca, wszystkiego najlepszego. I jesteśmy na, w barze. Przypłynęliśmy tym promem, który nie umiał, nie, nie umiał przybić do portu.
Patrz. Pływać?
Jak widać, chaos nadal trwa, ludzie są wznoszeni na łódki, nikt nie może z niego wyjść. Generalnie nie wiadomo, o co chodzi, czemu. Pięć razy podchodził, w końcu zapłaciliśmy, że nas wzięli na łódkę. Mogliśmy przypłynąć taką łódeczką, którą widać w tle, za, za byśmy byli tu już dwie, trzy godziny temu.
Za dziesięć dalasi? Najlepsze jest to, że łódka kosztuje dziesięć dalasi, która płynie z tamtego brzegu na ten, a my zapłaciliśmy dziesięć dalasi za łódkę, która płynie od promu do brzegu.
No. Gdzieś... Tak.
Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na, nañ leen am fayda, nañ leen am fayda, sunu société yëngatu na.
Aduna potu ndaa la, ku ci naan jox sa morom naan. Aduna potu ndaa la, ku ci naan jox sa morom naan. Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na. Nañ leen am fayda, nañ leen am fayda, sunu société yëngatu na.
Pierwsze momenty w Mauretanii. Jak słychać, zaszło właśnie słońce. Dalej jestem w Nouadhibou. Ale nigdy nie, nie wiedziałem, że jazda osiołkiem może tyle emocji przynieść.